Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka.
Czego pan tu u mnie szuka?
Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada: Wyjdź, Biedronko, wstań, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka.
Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata. I zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie.
Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka.